Muzeum Pogranicza doskonale wpisuje się w hasło tegorocznej edycji Europejskich Dni Dziedzictwa. W stronę architektury i młode dziedzictwo. Mamy tu bowiem i Zamek Krzyżacki średniowieczny, mamy również i odbudowy powojenne.
Tak, oczywiście tegoroczne hasło w stronę architektury oczywiście doskonale wpisuje się w dzisiejsze zwiedzanie zamku. Będziemy poszukiwać architektonicznych detali na zamku w Działdowie. Będziemy opowiadali o budowie zamku średniowiecznej, a więc tej XIV-wiecznej. Ta budowa była bardzo długa, bo trwała więcej niż pół wieku, ponad 50 lat. Odbywała się w kilku fazach, ale będziemy sobie mówili też o kolejnych budowach, również tych współczesnych, a więc ta druga część tegorocznego hasła Europejskich Dni Dziedzictwa, Młode Dziedzictwo, również będzie akcentowana, bo oczywiście będziemy mówili również o współczesnych remontach, takich jak ten z lat 2017-18, kiedy to zamek został zaadaptowany na potrzeby Muzeum Pogranicza w Działdowie.
Jak to się stało, że w tak zabytkowym obiekcie znalazła się siedziba Urzędu Miasta?
Siedziba Urzędu Miasta znajduje się już od 2004 roku na zamku w Działdowie. No oczywiście to była decyzja ówczesnych władz samorządowych. Jedno ze skrzydeł bocznych zamkowych zostało zaadaptowane pod siedzibę Urzędu Miasta, no i ta siedziba jest do dziś.
Z tego, co czytałem w internecie chociażby, to pod siedzibą Urzędu Miasta są bardzo ciekawe pomieszczenia. Lochy?
Ta część nie jest udostępniona dla zwiedzających, także nie będziemy mogli jej dzisiaj niestety odwiedzić.
No cóż, co jeszcze chciałem zapytać. Nie po raz pierwszy bierzecie udział w Europejskich Dniach Dziedzictwa.
Tak, Polska jako kraj bierze udział w Europejskich Dniach Dziedzictwa już od 1993 roku, natomiast my jako Muzeum Pogranicza w Działdowie już od kilku lat bierzemy udział w tej imprezie. Cieszy się ona dużą popularnością. Mam nadzieję, że dzisiejsze spotkanie również będzie się cieszyć dużą frekwencją.